Przed mną znajduje się Huawei MatePad dwanaście X. Pokażę, jak możesz znaleźć i używać schowków klawiatury. Zacznij uruchomienia klawiatury. Następnie musisz skopiować lub wyciąć dowolny tekst. Aby wkleić tekst, kliknij w prawym górnym rogu klawiatury, wybierz schowek, a następnie kliknij na swój tekst tutaj. Następnie wybierz wklej po lewej stronie. Aby usunąć dodane zdanie ze schowka, kliknij na nie i wybierz opóźnienie. Aby wrócić do standardowej klawiatury, kliknij na tę samą ikonę w lewym górnym rogu. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, skomentować i subskrybować. Cześć!